Ała. Po prostu. Noob Train. Muszę to pisać w Roblox i zagrać, bo jak widać, to jest fajny ten. Ja nie wiem dlaczego, bo jak nagrywam teraz rejestr ekranu, to piszę coś tam o jakichś zasobach, że ten. No. Nie wiem, o co chodzi.
Bo to jakby wszyscy nagrywali, tak jak ty, to tak długo filmików, to by miejsca zabrakło trochę.
A ja nagrałem tylko 52 minuty.
No to nie wiem właśnie czemu. Może każdy ma jakiś limit.
Nie wiem też. Bo ja nagrywałem z rejestr ekranu, a jak nagrywam z teraz X Recorder, to się nic nie dzieje.
No to nie wiem. O, słonko wyszło, zobacz.
No to fajnie.
Rzadko spotykane, nie?
Mhm. Nie ma dźwięku, bo nie można łączyć. I jak będzie... Widzicie, ja tu szukam addonów różnych. 4, 5, 6, 7. Ciekawe, czy będzie ten, no. Nie ma tego. Nie ma. To ja nie wiem, co się dzieje. Dobra, jeszcze raz wchodzimy sobie w addony. Piszemy sobie, napiszmy sobie zobaczysz.
To czy tu jakiś razówka, nie wiem.
Tu jest jakaś dziwna historia. Download M C M C M C M M C M C World. To ściągnijmy. Oczywiście mamy reklamę 5 Prison Break. Ten szczur gada. Dobra, don't so again. Dostęp. Continue. Otworzył aplikację tylko raz. Chwila.
Nie no, bo na tamtą aplikację nie działa z agencji. To na Crafting and Building spróbujmy. Uwaga, leci. Import poziomu zakończony. Dobrze. Profil. Użyj danych komórkowych. Lokalizacja pliku, aplikacja, wideo. Ukryj rękę. Ukryj interfejs HUD, ukryj kukłę postaci, animację. Pokaż ikonę autozapisu, wybór konturu, animacja chodzenia, fantastyczne bąbelki, dokładna grafika, odległość renderowania. Original Textures aktywny, są nawet zasoby globalne. Mamy tu taką mapę Horror Story. Dobrze, to jest, działa, to Carlson Small Story. Siren Horror Story Pocket Edition. Co?